Telewizja prezenta Tamponada serca.
Luko, Luko, mea te culpa.
Luko, Luko, przepraszam.
Luko, Luko, cambio dolor por libertad, cambio livers por un sueño que mi ashora coordina.
Nie możesz teraz umrzeć. Wiem, że mnie kochasz. Widziałam twoje E K G.
Luko, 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 bésame mucho.
Kocham cię.
Oh, Luko, Luko, hola, te quiero Taco Bell.
Przyniosłam ci coś.
Och, Luko, Luko, ¿por qué mi amor, mor, por qué por?
Po co ratowałeś te sieroty przed karocą?
Dios, Dios.
Gdzie ja jestem?
Hola, welcome to Saint-Tropez.
W szpitalu.
La jauta está muy loca.
Kim jesteś, kobieto?
Eta Esmeralda, mi amor, mor, mi amor, mor.
To ja, Esmeralda, iskra twego życia.
Nosa, nosa, así você mi mata.
Byłeś w śpiączce już trzy lata.
Ragazzo, por favor, favor, por.
Kurczę, nic nie pamiętam.
Oh, medulla proximalis to distalis, bum, bum.
Pomogę ci i wszystko sobie przypomnisz.
Bamboleiro, bamboleira!
Mam was.